Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J cztery. No dzisiaj Puchar Świata Widzów, moi drodzy, nie ma co tutaj przedłużać zbędnie, ruszamy do kolejnych zawodów. Zobaczymy, co tym razem nas czeka. Matysówka H S siedemdziesiąt siedem. O więc mała skocznia, moi drodzy, czyli będą emocje, na pewno będą. Spocony kasztan zaczyna, to jest dosyć niespodziewane, ale no krótko skacze. czterdzieści siedem i pół tylko metra, więc bardzo krótki skok. Bronisław Mapper z numerem drugim. No pewnie was zaskakuje, że nie ma tu Petitka, no ale jak widzicie, po ostatnim konkursie mocno się przebił Bronisław Mapper sześćdziesiąt osiem i pół metra i oczywiście obejmuje prowadzenie Petitek dwadzieścia jeden. No on jakby tutaj troszkę nam y, uciekł spod y, linii, można powiedzieć, y, pod haka, ale teraz drugie miejsce za Bronisławem Mapperem, więc raczej na tej skoczni punktów tutaj nie osiągnie. Hetman z numerem czwartym. Czy Hetman obejmie prowadzenie? Chciał, ale ten skok również krótki, sześćdziesiąt siedem i pół. No i sto dwanaście nota. Na razie Bronisław Mapper przewodzi. A co cię to obchodzi? A co cię to obchodzi? Tu chyba będzie najdłuższy skok na razie i proszę bardzo, jest siedemdziesiąt dwa metry równe i oczywiście prowadzenie. Sub zero dwadzieścia trzy, kolejny z tych, którzy na pewno chcieliby tutaj zapunktować, ale czy będzie w stanie wyjście z progu? Bardzo dobre. I skok również świetny. Jeszcze dalej, siedemdziesiąt sześć i pół metra, no i oczywiście liderem jest Better Player. No Better Player, błąd na progu i naprawdę ten skok szarpany. Ostatecznie miejsce czwarte. sześćdziesiąt osiem metrów dokładnie. Puma. Puma chyba troszkę awansował w klasyfikacji, ale dzisiaj raczej tego dorobku punktowego nie poszerzy, bo jest szósta dopiero lokata na ośmiu skaczących. Bieszczady Archiwum. <clears throat> Bieszczady Archiwum natomiast będzie na pewno chciał powiększyć dzisiaj swoje punkty i siedemdziesiąt pięć i pół jest tego dowodem. Jest oczywiście prowadzenie. Jansban. O, Jansban na pewno nie powiększy. To jest chyba najkrótszy skok ogólnie. Miejsce dziewiąte, jednak nie spocony kasztan, jeszcze gorzej. pięćdziesiąt i pół tylko Jansban. Dominik. No i Dominik lubi na taki skocznie skakać i od razu jest siedemdziesiąt pięć metrów i oczywiście trzecia lokata. <clears throat> Koziszek. Koziszek. Świetnie! Bardzo dobry skok. Miejsce trzecie, siedemdziesiąt sześć metrów. No i następny to już Kacperito. Kacperito krócej będzie chyba, ale pomimo tego walczył do samego końca i efekt szósta lokata dla niego. Kuba Bus. Kuba Bus, niezłe to wyjście z progu. I oczywiście miejsce na trzecie. Egzek z Koziszkiem. Fekcio, może jemu się tutaj powiedzie. Na takiej skoczni, o nie, wyjście z progu spóźnione, no i daleko, daleko będzie miejsce dopiero dwunaste. Krystal X D YouTube. No i Krystal, świetny skok Krystala. Więc no mamy nowego lidera, siedemdziesiąt siedem i pół metra Krystal. No i następny to już Kuba Brat. Kuba Brat, także niezły ten skok. I miejsce siódme skakuje nam Kuba Brat. Fisek. Fisek dopiero na ósmym miejscu, sorry, ale ziewanie mi się załączyło. Znowu po raz kolejny zresztą. Komunikacyjnym. Komunikacyjnym. No, też ten skok na pewno porównywalny, ale dopiero siódma lokata, mimo wszystko. Ja to mam szczęście. No, ja to mam szczęście. Odpalił rakietę. No i miejsce drugie, siedemdziesiąt siedem i pół, tylko za Krystalem X D YouTube. I to tylko punkt. Kelnix. Oj, Kelnix, także niezły ten skok. I miejsce oczywiście trzecie, tuż, tuż przed Bieszczady Archiwum. Patrix. Patrix, wysoka parabola lotu i czy nowy lider? Tak jest, siedemdziesiąt osiem i pół metra, no i musi przewodzić o jeden i siedem dziesiątych przed Krystalem. Miki. No na pewno krócej od poprzedników, miejsce dopiero trzynaste Mikiego. Mystic.
Mystic troszkę dalej, ale miejsce również trzynaste. Niko. Oj, Niko wydawało się, że jeszcze dalej. Noty będą na pewno piękne i piąte miejsce dla Niko. Więc tuż, tuż za podium jak na razie Babusan. No i Babusan też skakuje tutaj bardzo blisko. Piąta lokata ex aequo z Niko. Maciek Woźniak. Maciek Woźniak też bardzo podobnie. I miejsce piąte, więc lepiej troszkę oceniono, pół punkta dokładnie. Welin. No i za chwilę trzydziestkę będziemy już mieć za sobą. Więc niedługo połowa za nami. Welin daleko, powinien na podium chyba skoczyć. Miejsce drugie nawet. Więc tylko za Patricksem. Kamil. Kamil też daleko. I nawet prowadzenie ma ex aequo z Patricksem, więc siedemdziesiąt osiem i pół. Dwa najdłuższe skoki, jakie oglądaliśmy. Kapigra sto dwadzieścia trzy. Kapigra też troszkę tutaj. Początek niezbyt, ale czternaste miejsce ma, więc za Koziszkiem i Kubą Busem jest. Demateuszek. Oj, Demateuszek, spóźnione wyjście z progu. To już jest po konkursie. dwudzieste szóste dopiero miejsce. Igor Drzazgowski. O, Igor nam padł w pewnym momencie sezonu, no i teraz dopiero dwudziesty pierwszy. Krótki ten skok, tylko siedemdziesiąt trzy metry. Kubilaj dwa. No niestety ci najlepsi popadali. No i Kubilaj dwa, miejsce siódme. Więc też jakby nie patrzeć, jeszcze do niedawna była to czołowa dziesiątka. Narej. No i Narej także nieźle prezentuje się na miejscu ósmym ex aequo z Maćkiem Woźniakiem. Zobaczymy, co na to Butix. Numer trzydziesty piąty. No i myślę, że spóźnił trochę to wyjście z progu Butix, co od razu widać po nocie, bo dopiero szesnaste miejsce dla niego jest. Czas zacząć zabawę. Czas zacząć zabawę i piękny skok, ale na miejsce szóste. Ex aequo z Kelniksem. P T G.
Oj, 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 to mogło zdecydowanie lepiej wyglądać. Miejsce czwarte P T G, ex aequo z Crystal X D YouTube. No zdecydowanie to nie poszło po jego myśli. Konrad S. Oj, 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 Konrad. No, nie ma tragedii. Dziesiąta lokata, ex aequo z Maćkiem Woźniakiem, Narejem. Więc też to źle nie wyglądało. Lonkat. Na pewno Lonkat chciałby troszkę dalej. Miejsce czwarte, tuż, tuż za podium. I to jedna dziesiąta punkta tylko do Welina straty. Więc naprawdę niewiele. Def. A Def skoczy daleko. Proszę bardzo, prowadzenie ex aequo z Patricksem i Kamilem. Bartolini. Bartolini, pięknie i dobry ten skok. Ale ósma lokata ex aequo, ja to mam szczęście. Połapek. Też myślę, że skoczy ładnie. Miejsce dwunaste dla Połapka. Następny to już pan Skalmar. Pan Skalmar, nie, za krótko. Miejsce czternaste, ex aequo z Maćkiem Woźniakiem, Narejem i Konradem S. Mati tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. No i proszę bardzo, jak tutaj Mati próbuje, ale osiemnasty dopiero. Marek Wawrzyniak. Oj, kiepskie to wyjście z progu, co już wiemy, że to nie będzie dobra nota dla niego. dwudzieste ósme miejsce dopiero, więc szary koniec dzisiaj dla niego. Kliks. No, powoli się zbliżamy do tych najlepszych, ale Kliks także się do nich chce zaliczyć, bo to jest ósme miejsce i ex aequo, ja to mam szczęście i Bartolinim. Limocy. Kiepski ten skok. Wyglądało to już tak na progu źle i trzydziesta lokata. No też raczej nic dobrego nie wróży dla niego dzisiaj. Kari czterdzieści cztery. Kari, pięknie! I no dopiero dwudzieste czwarte miejsce. No jak się podjarałem tym, bo myślałem, że troszkę wyżej będzie, ale niestety tu trzeba daleko skakać. X-Siuda Killer X sześćdziesiąt dwa. Wyjście z progu fatalne. No i w skutkach widzimy, co to oznacza dla niego. czterdzieste dopiero miejsce. Wikto.
Też kiepski to będzie skok. Też nie będzie to udane. I miejsce trzydzieste dopiero drugie, więc też odpada nam z rywalizacji niestety. Wikto, Krzysiek sportowiec. Oj, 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 Krzysiek uratował chyba sobie ten skok. Miejsce piętnaste, ex aequo nie jest, jest sam. Już miałem mówić, że ex aequo z kimś. Lucario sześćdziesiąt dziewięć. Lucario, bardzo podobny skok do Krzyśka. I miejsce jedenaste, troszkę wyżej, ex aequo z Kelniksem i czas zacząć zabawę. Daniel Groński, świetny występ tydzień wcześniej, więc popatrzmy, jak teraz sobie poradzi. Bardzo dobrze! Daniel Groński, miejsce czwarte, więc nadal dobrej dyspozycji. Zwoleński chuligan. Też powinien być to dobry skok i jest chyba na miejsce dziewiąte, więc też dobry występ. Dracula Nietoperek. Oj, Dracula, kiepsko to wyglądało na progu. No i efekt, czterdzieste trzecie miejsce, bardzo odległa pozycja. Renkron. No i Renkron, fajnie na progu. Tutaj troszkę gorzej, ale jest dziesiąte miejsce, więc czołóweczka również dla niego dzisiaj. Pan Lopez. No już to są już ci najlepsi, co w tym sezonie nie zawodzili, ale jak widać pan Lopez trzydzieste dziewiąte miejsce i skocznia chyba nie dla niego. Filip Kasprzyk. Też nie, też nie wygląda to dobrze. Też kiepsko i trzydzieste trzecie dopiero miejsce. Zdzichu Wiadro. No rozsypał się nam trochę, bo już naprawdę miał wszelakie aspekty, które dawały mu szansę na y, prowadzenie klasyfikacji generalnej. Teraz dziesiąte miejsce, więc jeszcze jakby nie składał broni. Tonic Bow. Tonic Bow natomiast chyba złoży tutaj broń, bo to jest czterdzieste pierwsze dopiero miejsce. Patryk Wójtowicz. Oj, Patryk, czy to nie było złe, zły pomysł z tym wyjściem z progu? No, może i było złe, ale jest piętnaste miejsce. Ex aequo z Kelniksem, czas zacząć zabawę i Lucario sześćdziesiąt dziewięć i jest awans do drugiej serii. F C Rider City. Czy on tu zabłyśnie jakoś? Starał się. No i ma dwunastą lokatę. Ex aequo z Ja to mam szczęście, Bartolinim i Kliksem. Cydzik. Wielka niewiadoma.
No i czy Cydzik będzie miał awans? Miejsce dwudzieste ósme, więc czeka. O, na dwudziestym ósmym miejscu mamy ex aequo, więc tutaj oczekiwania są wielkie. Anti-Avanti. Między innymi, jak sobie poradzi Anti-Avanti. No błyszcząco. Awans pewny. Siódme miejsce ex aequo z Crystalix za YouTube i P T G. No i została trójka. Libertarian najpierw. Libertarian, no nie wiem. To jest dwudzieste czwarte miejsce, więc ma awans Libertarian. Więc Cydzik chyba nam w tym momencie odpadł i została Agnes i Xaver jeszcze. Agnes odpaliła rakietę. I miejsce siedemnaste na chwilę obecną ex aequo z Kelnixem. Czas zacząć zabawę. Lucario sześćdziesiąt dziewięć i z Patrykiem Wójtowiczem. No i został Xaver na zakończenie. No też chyba z awansem. Jedenaste miejsce Xavera, więc lider Pucharu Świata nie zwalnia. Renkron, Zdzichu Wiadro, Xaver, jedenaste miejsce, ale po pierwszej serii, no miła bardzo niespodzianka, mamy na prowadzeniu trzech skoczków. Jest to Patryk, Kamil oraz D F na miejscu czwartym ex aequo Welin z Danielem Grońskim. Dalej szósty Lonkat, siódmy Krystalik z YouTube, P T G i Anti-Avanti, dziesiątka zamyka Zwoleński Chuligan. No a na trzydziestym miejscu ostatecznie na dwudziestym szóstym Maciek Woźniak, Narej, Konrad S, Pan Skalmar i Libertarian. Więc w tym momencie to jest ta to są ci skoczkowie, którym udało się awansować do drugiej serii. Cydzik poza awansem, no to tutaj troszkę straci. Czekamy zatem za drugą serią konkursową. Maciek Woźniak rozpocznie. Tak, trzydziestka jest po prostu. Maciek Woźniak. No i popatrzmy, jak się będą skoczkowie w drugiej serii spisywać na tym jakże ogromnym obiekcie na Matysówce. Maciek Woźniak zaczyna siedemdziesiąt sześć i pół, czyli tak jak w pierwszej serii miał, więc nic się tu nie zmieniło. Narej. Czy Narej dołączy do kolegi? Starał się i jest to prowadzenie, więc tutaj przewagę nawet sobie zrobił nad nim. Te pół metra zrobiło różnicę. Konrad S. No i czy Konrad S jeszcze dalej? Chyba tak! To jest siedemdziesiąt osiem metrów wysokiej oceny, no i w tym momencie lideruje Pan Skalmar. Czy to będzie również taki daleki skok? No na drugie miejsce, trzecie, drugi. Więc wyprzedzał punkt Nareja. No i został jeszcze Libertarian, ten, który miał gonić w klasyfikacji generalnej. No ale na razie to mu to zbytnio nie wychodzi. Popatrzmy, jak ten skok. Krótki niestety. I to jest piąte miejsce, w tym momencie ostatnie dla Libertariana. Krzysiek Sportowiec, miejsce dwudzieste piąte.
Niewielkie różnice między skoczkami powoduje, że może być bardzo ciekawie w tej drugiej serii. Miejsce czwarte Krzyśka Sportowca, więc on tutaj też nie zawojował świata. Kubilaj dwa. A Kubilaj dwa, co na to? Kubilaj dwa zajmuje drugie miejsce, więc udało mu się o jedną dziesiątą przeskoczyć pana Skalmara tylko za Konradem S. Połapek. Miejsce dwudzieste trzecie po pierwszej serii konkursowej. Uwaga, jak daleko sobie będzie mógł pozwolić Połapek. No niezbyt, bo to jest ósme w tym momencie, ostatnie miejsce punktowane. Więc kiepski był to skok. Kelnix, miejsce osiemnaste. Kelnix, nie był to za daleki skok i Kelnix w tym momencie na dziewiąte miejsce, więc ostatnie, które daje jakieś punkty. Czas zacząć zabawę. Czas zacząć zabawę krócej, ale ostatecznie na drugie miejsce udaje się wskoczyć, więc tylko za Konradem S, który cały czas przewodzi. Lucario sześćdziesiąt dziewięć. Lucario natomiast piękny ten skok. No i siedemdziesiąt osiem metrów daje drugie miejsce. cztery dziesiąte zabrakło do Konrada S. Więc naprawdę niewiel-, niewiele, niewiele. Patryk Wójtowicz przed nami, osiemnaste miejsce po pierwszej serii Patryka Wójtowicza. I popatrzmy, no nie, to nie będzie chyba prowadzenie. Miejsce czwarte. A szkoda, bo mógł tu naprawdę sporo uzyskać. Zobaczymy, co na to Agnes. No może uciec przed Libertarianem przede wszystkim w Pucharze Świata i gonić Ksawera, jak się uda. No Agnes na miejsce czwarte, więc tak samo z Patrykiem Wójtowiczem jest, więc Patryk Wójtowicz mu nie gro-, jej nie grozi. No i przed Libertarianem, więc znowu parę punktów ucieknie. Ja to mam szczęście, miejsce czternaste. Więc kolejna tura tych skoczków. Ja to mam szczęście także daleko i nawet prowadzenie, moi drodzy, udało się osiągnąć. No bo to jest siedem dziesiątych punktów przewagi nad Konradem S. Bartolini. Bartolini. Prowadzenie. N C ex aequo, ja to mam szczęście, tu się nic nie zmienia. Kliks. Miejsce czternaste Kliksa i uwaga, ile skoczy Kliks. Krócej. Wydawało się, że tak nie będzie źle, a tu proszę, dopiero dziesiąte miejsce, spadek ogromny. No i F C Rider City.
Czy on tu będzie mógł zawojować coś? No chyba nie. Miejsce dopiero dziesiąte F C Riders, więc tutaj za krótko skoczył. Czas na jedenaste miejsce, a jedenaste miejsce to między innymi Renkron. Walczy o dostanie się do dziesiątki, ale nie takimi skokami, mój panie. siedemnaste chyba ostatnie miejsce w tym momencie. Nie, choć nie, Kelnik jest ostatni. Zdzichu Wiadro. Też wraca na salony powoli, ale trzeba teraz dobrze skoczyć. No i ten skok jest niezły. Na miejsce piąte, no więc tutaj troszkę jeszcze lepiej jakby skoczył. Ksawer. Też bardzo podobnie, ale na siódme miejsce. Więc ex aequo z Kubilajem dwa, Patrykiem Wójtowiczem i Agnes, więc tutaj się nic w czołówce nie zmieni chyba. Zwoleński Chuligan, miejsce dziesiąte. Zwoleński próbuje i która to będzie lokata? siedemnasta dopiero, ależ spadł. Niesamowicie. Crystal X D YouTube, miejsce siódme. Krystal, ładniej, czy to będzie prowadzenie? Tak jest, dwieście siedemdziesiąt nota, no i jest prowadzenie Crystal X D YouTube. Bardzo dobry skok. Czas na P T G. O nie, tutaj błąd. I wiemy już wszystko, że ten skok będzie krótki i że będzie to chyba ostatnie miejsce, które daje punkty. Nie, jednak nie. Więc troszkę udało się uratować. Anti-Avanti, w tym momencie chyba najgroźniejszy przeciwnik wszystkich. Anti-Avanti, jak daleko skoczy. Niezły ten skok, ale na które miejsce? Na miejsce szóste. Ex aequo ze Zdzichu Wiadro, bo że to również i on za dużo nie odrobił, a miał szansę tutaj naprawdę sporo nadrobić dzisiaj po tym konkursie Longcat. Miejsce szóste Longcata, to będzie dobry skok. I to będzie prowadzenie o jeden i sześć dziesiątych punkta. Czas na Werin. Miejsce czwarte Werin. Werin, nie. Miejsce osiemnaste. Jaki spadek niesamowity. Ex aequo z Krzyśkiem Sportowcem na osiemnastym miejscu. No i Daniel Groński, miejsce czwarte po pierwszej serii. I czyżby prowadzenie? Drugie miejsce. Przegrywa cztery dziesiąte z Longcatem. Co pomimo tego i tak to jest dobrze. No i teraz trójka została. Patrick jako pierwszy.
Czy to będzie skok poprowadzenie? Tak się wydawało. I to jest poprowadzenie skok jedną dziesiątą przed Lonkatem. No więc zrobił swoją robotę tak naprawdę. No i teraz Kamil, czy jeszcze dalej będzie w stanie skoczyć? Kamil, no bardzo podobny skok, ale to jest miejsce czwarte, więc jeszcze za Danielem Grońskim. No zabrakło tutaj metrów zdecydowanie. No i został Def. Wszystko w jego nogach. No i niestety. Niestety krótko. dwudzieste trzecie miejsce Defa, więc dzisiaj Def nie wygra tych zawodów. Choć wydawało się po pierwszej serii będzie inaczej, ale za to dzisiejszym zwycięzcą jest niespodziewanie Patrix. No Patrix jedną dziesiątą punktu tylko przed Lonkatem, no a nad Danielem Grońskim pół punkta, który kończy na trzecim miejscu. No i też powoli zaczyna nam się tu włączać w decydującą fazę Pucharu Świata Widzów. Na miejscu czwartym Kamil, piąty Krystalik z YouTube, szóste ex aequo miejsce Ja to mam szczęście i Bartolini, na ósmym miejscu Konrad S, dziewiąty Lucario sześćdziesiąt dziewięć, no i na dziesiątym miejscu ex aequo Zdzichu Wiadro i Anti Avanti. Więc tak to się przedstawia. Lider na trzynastym miejscu dzisiaj, więc cały czas punktuje i to jest na pewno dla niego spory sukces. P T G, Renkron i Kelnix, trzy ostatnie miejsca punktowane, odpowiednio dwudziesty ósmy P T G, dwudziesty dziewiąty Renkron i trzydziesty Kelnix. Moi drodzy, czas spojrzeć na klasyfikację generalną Pucharu Świata Widzów po konkursie numer dwadzieścia osiem, a przedstawia się ona następująco. Ksawer nadal prowadzi sześćset czterdzieści sześć punktów, na drugim miejscu Agnes sześćset dziewiętnaście, trójkę uzupełnia jak na razie, moi drodzy, Libertarian ma sześćset trzy, dalej czwarty Anti Avanti pięćset siedemdziesiąt siedem, troszkę tu podgonił, ale nie za wiele, nadal straty są troszkę spore jak na te dwa ostatnie konkursy, które zostały. Cydzik na miejscu piątym pięćset trzy, dalej F C Rider City pięćset, czterysta dziewięćdziesiąt pięć ma Patryk Wójtowicz, czterysta dziewięćdziesiąt trzy Zdzichu Wiadro, Daniel Groński czterysta siedemdziesiąt dwa. No i już naprawdę niewielkie szanse na tak naprawdę wygranie tych, y, tego całego sezonu. No Ksawer, Agnes, Libertarian, Anti-Avanti to w tym momencie takie realne szanse, że ktoś z tej czwórki wygra to. No zobaczymy. To będzie na pewno ciekawe. Dziesiąty jeszcze zapomniałem powiedzieć, Tonic Bow czterysta siedemdziesiąt jeden punktów i tak to się póki co przedstawia. Na dole chyba bez zmian. Nadal ostatnie miejsca to jest Spocony Kasztan, Bronisław Mapper i Petitek dwadzieścia jeden. No i nadal mamy ilu? Sześciu, którzy nie mają stu punktów, więc na pewno jeszcze mają dwa konkursy na to, żeby to zmienić. A czy to zrobią? Dowiemy się tego prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, na który Was bardzo zapraszam. Trzymajcie się. Na razie, pa pa. No i hej!